Hej, hej. A tym razem kolejny unboxing. E, nie wiem, czy kojarzycie, co to jest, ale zapraszam do filmu, zobaczycie, co to jest. Postanowiłem sobie kupić e, kamerę pułapkę, kamerę szpiegowską, zwał jak zwał. Zrobię z wami unboxing tego. E, jest to taka kamera, którą montujecie na drzewie. I przykładowo patrzę, co tu jest fajnego, ale tu nie ma nic fajnego na razie. Montujecie ją na drzewie i e, ona nagrywa wam jakieś tam zdarzenia, sytuacje. Ciekawe, co tu jest. Trudno mi tak z jedną ręką ogarnąć. Ale to może być jakieś mocowanie do drzewa, czy tam na inne. A nie, tu mamy ładowareczkę, pasek. Wysujmy to. Ładowarkę, pasek, jakiś uchwyt. O! Fajnie, ramię kulowe. Dobra, to odkładamy na bok. Nas interesuje ta bestia. Firmę macie gdzieś tam w tytule filmu. Jest zabezpieczona. No, ciekawa. Ciekawi mnie, co jest w środku. Ale zabezpieczenie ciekawe, zaciskowe, no muszą być wodoszczelne. Wow! I zobaczcie. Mamy tu wyświetlacz. Może tak będzie łatwiej. Mamy tu wyświetlacz, przyciski, głośniki do odtwarzania, pewnie jakieś menu. A ja pierniczę, zobaczcie. Na jaką kartę pamięci to jest? A ja takiej nie mam. Nawet adaptery chyba wszystkie wyrzuciłem. No, no w dupę, no. A tu jest co? Tu jest jakiś box. Ale nie wiem do czego. Znaczy box, sorry. Tu jest jakiś port. Widzicie? Tu z boku. Nie wiem do czego, a powiem wam szczerze, że muszę zobaczyć. A, do ładowania. sześć woltów pół ampera. Ok. Ciekawe. Obudowa, no, jest to zwykły plastik. Fakt, że pomalowany w moro. Nic konkretnego.
Jest przełącznik, oczywiście tradycyjnie. Eee, nie zajrzałem do instrukcji, mało kiedy zaglądam. Przełączmy go. Dzieje się coś? Halo, pani kamero. Jeszcze jedna opcja przełączenia była. I nic się nie dzieje. Hmm. No nic, podłączę ją do ładowania, bo widzę, że tutaj nie ma czegoś takiego jak dołożenie akumulatora albo coś. Podepnę ją do ładowania. Spróbuję ją naładować. Zobaczymy, czy wstanie, czy będzie jakaś informacja. Tretete i stratata. Ogólnie ją kupiłem ze względu na to, że e, kamery z domu nie obejmują całej posesji. A e, wydaje mi się, że kamery tego nie zarejestrowały, ale ze względu na to, że e, bardzo daleko od kamery leciał ten zwierzak i wydawało mi się, że jest to sarna, a powiem wam szczerze, w centrum miasta, pół papierosa od rynku, żeby sobie sarna biegała, tego nie widziałem. A na tyle pijany nie byłem. Więc postanowiłem, że w tym miejscu, obok tego miejsca, gdzie leciała sobie ta sarenka, po mojej działce, e, zamontuję tą kamerę. Ona wychwyci mi konkretne zdarzenia, które mnie interesują. Postaram się to zainstalować tak na wysokości sarny, czyli mniej więcej około siedemdziesiąt centymetrów nad ziemią, gdzieś tam na drzewku, i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Teraz zabieram się za podłączenie kamery do ładowania, zobaczymy, czy się ładuje, czy jest wszystko ok, i zaraz wracam z materiałem. No i sytuacja się wyjaśniła, czemu kamerka się nie odpaliła. Powiem wam tak, <laughs> pod tą obudową jest miejsce na baterię, myślę, że tu jest akumulator i nie będzie problemu. Łącznie jest tu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem na osiem paluszków. Postaram się jutro osiem paluszków jakiś dwa razy A ogarnąć w jakimś sklepie. I pozostaje mi z Allegro zamówić akumulatory, żeby to miało jakikolwiek sens. No bo bez akumulatorów nie ma to sensu, a myślę, że nagrałbym kilka jeszcze innych dziwnych sytuacji, które też pewnie albo na YouTubie, na tym kanale wrzucę, albo na jakimś nowym kanale, bo mam pomysł na nowy kanał, e, gdzie, gdzie będą takie dziwne nagrane sytuacje właśnie za pośrednictwem tej kamerki szpiegowskiej. W sumie nie wiem, jak to nazwać, fotopułapki. Trudno mi powiedzieć, ale myślę, że będzie ciekawie, będzie wesoło.
Zresztą zobaczycie, zaproszę, zaproszę Was do Was, jak tylko wrzucę jakieś materiały, które przykują oko. No to do usłyszenia, hej hej.